Więzienie federalne w Leavenworth w stanie Kansas słynęło z tego, że przetrzymywano tam najgroźniejszych przestępców. Morderców, handlarzy narkotyków, członków gangów i ludzi, którzy dawno przestali wierzyć w drugą szansę. Gdy Piotr Lewandowski, czterdziestojednoletni Polak, przekroczył po raz pierwszy metalowe drzwi tego miejsca, nikt nie zwrócił na niego szczególnej uwagi. Dla strażników był tylko kolejnym numerem w systemie, kolejnym obcym, który pewnie długo nie przetrwa. Był wysoki, barczysty, z lekko przygarbionymi ramionami. Jego oczy, stalowo-szare, nie zdradzały emocji. Ubrany w zwykły więzienny kombinezon, poruszał się w milczeniu, nie odpowiadając na żadne zaczepki ani pytania. Gdy przechodził przez korytarz, inni więźniowie mierzyli go wzrokiem. Był nowy, a w takim miejscu nowy zawsze oznaczał słaby. Słabi byli testowani, słabi padali ofiarą. Strażnik pchnął go do środka celi, gdzie już siedziało trzech mężczyzn. Dwóch było latynosami, wytatuowani, z minami twardzieli, z bliznami, które mówiły więcej niż słowa. Trzeci był czarnoskóry, wyraźnie lider tej mikrogromady. Polish guy, quiet, behave, rzucił strażnik i zatrzasnął kraty. Piotr skinął tylko głową. Usiadł na najniższym łóżku piętrowym w rogu celi, plecami do ściany. Nie odezwał się ani słowem. Jego postura była zamknięta, ale nie nerwowa. Nie wyglądał na kogoś przestraszonego, ale też nie wyglądał na kogoś, kto szuka kłopotów. Wieczorem, kiedy światła w celi przygasły, zaczęły się szepty. Były w języku angielskim, ale Piotr rozumiał więcej niż można było przypuszczać. Miał akcent, owszem, ale spędził wystarczająco dużo czasu poza Polską, by rozumieć wulgarne rozmowy więzienne. Nowy wygląda, jakby nie przeżył tygodnia, powiedział jeden. Może i duży, ale cichy. Pewnie przestraszony, typowy wschodni, odparł drugi. Może spróbujemy go przetestować jutro? Dodał trzeci z chichotem. Piotr leżał nieruchomo. Miał zamknięte oczy, ale jego uszy były czujne. Słyszał wszystko. Nie poruszył się ani razu. Wiedział, że to dopiero początek. W takich miejscach jak to cisza była bronią. Reagowanie na prowokację oznaczało słabość. Czekał, obserwował, analizował. Był w końcu w nowym świecie, daleko od Warszawy, daleko od przeszłości, ale nie na tyle daleko, by przeszłość nie mogła go dogonić.
Następnego ranka przy śniadaniu Piotr usiadł sam przy rogu stołu. Nie odzywał się do nikogo, nie szukał kontaktu. Jadł powoli, spokojnie. Inni więźniowie obserwowali go z zaciekawieniem. Mimo że był nowy, nie sprawiał wrażenia zagubionego. Było w nim coś chłodnego. Jakby nie pasował do reszty, ale też jakby to jemu reszta nie pasowała. Po posiłku jeden z latynosów, mężczyzna z ogromnym tatuażem czaszki na karku, podszedł do niego i z udawaną życzliwością rzucił: Hej, wodka boy, w Polsce też macie coś takiego jak honor? I wybuchł śmiechem. Kilku innych dołączyło do niego. Śmiech niósł się po stołówce, ale Piotr nawet nie podniósł wzroku. Spojrzał tylko na swoją tackę. Zignorował ich kompletnie. To tylko dolało oliwy do ognia. W więzieniu ignorancja boli bardziej niż cios. Mężczyzna z czaszką splunął obok Piotra i odszedł z kpiącym uśmiechem. Inni zaczęli szeptać. Napięcie rosło. Po południu podczas spaceru po więziennym dziedzińcu doszło do konfrontacji. Grupa czterech więźniów, w tym lider latynoskiej sekcji, niejaki Marcos, znany z brutalnych rękoczynów, otoczyła Piotra przy ścianie. Nie mieli broni, ale ich oczy mówiły wszystko. Słyszysz mnie, Iwan? Rzucił Marcos. U nas trzeba zasłużyć na szacunek, a ty jesteś tylko cichym śmieciem z Europy Wschodniej. Piotr nie odpowiedział. Powoli, bez gwałtownych ruchów, ściągnął bluzę z ramion i stanął do nich tyłem. W tym momencie wszyscy zamarli. Na jego plecach widniał potężny tatuaż. Czarna orlica, trzymająca w szponach nóż, otoczona kolczastym drutem. Nad nią widniały inicjały. G. Cisza zapadła natychmiast. Nawet Marcos cofnął się o krok. Tatuśni więźniowie spojrzeli po sobie nerwowo. Ktoś szeptem spytał, czy to Grupa Pruszkowska? Od momentu, gdy Piotr odsłonił swój tatuaż, coś się zmieniło. Nie była to cisza z szacunku, ale cisza z niepokoju. Jakby duch przeszedł przez dziedziniec więzienny. Marcos, który jeszcze przed chwilą chciał go upokorzyć, teraz wyglądał, jakby zobaczył coś, czego nie rozumiał, ale czego intuicyjnie się bał. Grupa Pruszkowska? Powtórzył półgłosem jeden z więźniów z sąsiedniej grupy, Ukrainiec o ksywie Misza, który znał realia wschodnioeuropejskiego świata przestępczego. Misza podszedł do Marcosa i szepnął mu coś na ucho. Marcos zmarszczył brwi, jego twarz stężała. Co ty mi gadasz? Spytał szeptem. To nie jest byle kto. Jeśli ma ten symbol, To znaczy, że był człowiekiem, którego nie da się zastraszyć. Ci ludzie znikali bez śladu, ci, co z nimi zadzierali, nie dożywali świtu, powiedział Misza. To nie są gangi uliczne, to profesjonaliści i psychopaci. Marcos, choć był znany z brutalności, wiedział, kiedy odpuścić, ale jego ego nie pozwalało mu okazać słabości. Przed resztą musiał zachować twarz. Tego samego wieczora w celi wybuchła napięta rozmowa. Kim on do diabła jest? Zapytał jeden z więźniów. Mówią, że był kimś ważnym w mafii z Polski, może nawet kimś od egzekucji. Cichy typ, zimny. Jak nie chcesz problemów, nie patrz mu w oczy. A jeśli to tylko blef, lepiej nie sprawdzać. Jednak nie wszyscy byli przekonani. W każdym więzieniu znajdzie się ktoś, kto woli działać niż myśleć. Młody, narwany Latynos o ksywie Loco zdecydował, że trzeba go przetestować. Uważał, że to tylko bajki, że tatuaż nie znaczy nic, jeśli nie ma za nim siły. Dwa dni później, w łaźni, gdy Piotr się rozbierał, Loco postanowił go pchnąć. Ej, Polaczek, pokaż, czy potrafisz walczyć tak samo, jak się tatujesz. Krzyknął, popychając Piotra w plecy. Piotr zachwiał się lekko, ale nie przewrócił. Powoli się odwrócił. W oczach miał spokój, ale taki, który budził grozę. Chłód absolutny. Nie powiedział ani słowa. W jednej chwili ruszył do przodu i uderzył Loco pięścią w krtań. Cios był szybki, precyzyjny, wymierzony z chirurgiczną dokładnością. Loco padł na kolana, dusząc się i charkocząc. Zanim reszta zdążyła zareagować, Piotr chwycił go za kark i szepnął mu coś po polsku do ucha. Nikt nie zrozumiał słów, ale ton mówił wszystko. To nie była groźba, to był wyrok warunkowo zawieszony. Strażnicy wbiegli i rozdzielili ich, ale nie wnieśli oskarżeń. Oficjalnie samoobrona. Po tym incydencie więzienie milczało. Piotr stał się postacią niemal mityczną. Nikt go nie zaczepiał, nikt nie zagadywał. Nawet strażnicy odnosili się do niego z respektem. Jeden z nich, doświadczony weteran z ponad dwudziestu latami pracy, powiedział: Widziałem setki więźniów, morderców, gwałcicieli, psychopatów, ale ten typ jest inny. Nie chodzi o siłę. Chodzi o to, że on nie musi udowadniać, że może zabić. Wystarczy, że patrzy. Wieść o Piotrze rozeszła się po całym skrzydle. Niektórzy próbowali dowiedzieć się więcej, kim był, co zrobił, dlaczego jest tutaj, ale jego akta były zaskakująco czyste.
Oficjalnie naruszenie zasad imigracyjnych i domniemany udział w bójce na budowie. Nic poważnego, a jednak jego obecność mówiła coś innego. W nocy, w swojej celi, Piotr siedział nieruchomo na pryczy, patrząc w sufit. Z jego twarzy nie dało się odczytać emocji, ale w środku wrzało, nie chciał wracać do przeszłości. Przyleciał do U S A, by pracować legalnie, żyć spokojnie, odciąć się od świata, który pochłonął jego braci, przyjaciół, a w tysiąc dziewięćset końcu jego duszę. Ale nawet tutaj, tysiące kilometrów od Warszawy i Pruszkowa, przeszłość dopadła go szybciej niż ktokolwiek mógłby się spodziewać, bo w świecie takim jak ten przeszłość nigdy nie śpi. A tatuaż, który miał być znakiem siły, stał się przekleństwem i tarczą jednocześnie. Minęły trzy tygodnie od momentu, gdy Piotr po raz pierwszy postawił stopę w Leavenworth. Od tamtej pory nikt go nie zaczepiał. Codziennie rano wstawał wcześnie, ćwiczył w kącie dziedzińca sam, z głową spuszczoną, nie wdając się w rozmowy. Był jak cień, obecny, ale nienamacalny. Większość więźniów nauczyła się, że z Piotrem się nie zadziera, ale byli tacy, którzy nie mogli znieść tej aury tajemnicy. Tego dnia pojawiła się nowa twarz. Zwykły transfer, facet z Nowego Jorku, o nazwisku Salvatore Romano, Włoch, rzekomo związany z rodziną Gambino. Był zadufany w sobie, miał szeroki uśmiech, drobne złote zęby i chód człowieka, który myśli, że cały świat mu coś zawdzięcza. Już pierwszego dnia usłyszał o dziwnym Polaku, który przestraszył pół skrzydła jednym tatuażem. Zaśmiał się, kręcąc głową. Co za bzdury! Pruszków, co to jakiś klub piłkarski, ale jego śmiech nie trwał długo. Wieczorem w stołówce Salvatore postanowił zagrać ostro. Z premedytacją usiadł naprzeciwko Piotra, opierając łokcie na stole. Wokół zapanowała napięta cisza. Wszyscy obserwowali. Piotr jadł spokojnie, nie podnosząc wzroku. Więc to ty jesteś tym duchem z Europy Wschodniej, co? Zaczął Włoch z uśmiechem. Wiesz, u nas na Brooklynie takich jak ty nazywamy turystami. Przylatują, robią zamieszanie, a potem wracają w worku. Piotr odłożył widelec. Powoli spojrzał na niego. Ich spojrzenia spotkały się. Salvatore zadrżał na moment, ale szybko odzyskał pewność siebie. Masz ten swój śmieszny tatuaż. Fajnie, ale to Ameryka, bracie. Tutaj liczy się nazwisko, a moje mówi wszystko.
Piotr nie odpowiedział. Przez chwilę po prostu patrzył. Potem wstał i spokojnie opuścił stołówkę. Cisza była bardziej wymowna niż jakakolwiek reakcja. Salvatore śmiał się głośno, ale jego śmiech był nerwowy. Tego samego wieczora jeden z Latynosów, El Toro, który wcześniej był świadkiem bójki w łaźni, usiadł obok Salvatorego na placu rekreacyjnym. Nie rozumiesz, z kim zadzierasz, Romano. Ten człowiek, on ma na sumieniu rzeczy, o których lepiej nie wiedzieć. Przestań. Słyszałem te wasze bajki. Włosi też mają swoje demony. Tylko my nazywamy ich Donami, a nie Piotrkami. To nie był zwykły gangster. W Europie Wschodniej nie ma zasad. Tam nie ma hierarchii jak u was, tylko strach i przemoc. Salvatore zlekceważył ostrzeżenie, ale tej nocy, kiedy wrócił do celi, czekała na niego niespodzianka. Na jego poduszce leżał papieros, samotny, nieodpalony, złożony w idealnie prostą linię. Nie był to zwyczajny gest. To był znak. Piotr nie musiał zostawiać wiadomości. Każdy, kto znał realia Pruszkowa, wiedział, co oznacza samotny papieros w celi. To nie była groźba, to było ostrzeżenie. Ostatnie Salvatore spojrzał wokół, ale nikt nie chciał przyznać się do niczego. Nawet jego współwięźniowie zaczęli go unikać. Strach jak wirus rozprzestrzeniał się błyskawicznie. Następnego dnia Salvatore nie pojawił się na śniadaniu, ani na obiedzie. Dopiero wieczorem wyszedł z celi, blady, zmęczony, z czerwonymi oczami. Zbliżył się do Piotra na dziedzińcu. Wszyscy zatrzymali się w miejscu. Posłuchaj, nie miałem pojęcia, nie chciałem braku szacunku, po prostu nie wiedziałem, kim jesteś. Piotr spojrzał na niego. Nic nie powiedział. Po prostu pokiwał głową. Dla Salvatorego to było wystarczające, ale nie wszystkim to wystarczało. Jednym z nowych strażników był młody agent F B I, David Grant, który trafił do Leavenworth w ramach wewnętrznego śledztwa. Jego zadaniem było obserwować, analizować i, jeśli się uda, zdobyć informacje od więźniów z zagranicznymi powiązaniami. Piotr od samego początku wzbudzał jego podejrzenia. Za czysty, za cichy, za spokojny. David postanowił go obserwować. W jego notatkach pojawiło się jedno słowo – niebezpieczny.
Minęły kolejne tygodnie od momentu, gdy agent David Grant zaczął uważnie obserwować Piotra. Każdy jego ruch, każde słowo, każdy gest były skrupulatnie notowane. David nie był typowym strażnikiem. Był młodym, ambitnym agentem F B I wysłanym do Leavenworth, by zebrać informacje o możliwych powiązaniach przestępczych z zagranicy. Jego zadaniem było znaleźć ślad, który mógłby rozwinąć większe śledztwo. Piotr jednak zachowywał się jak kamień, spokojny, nieprzenikniony. Nie wdawał się w dyskusje, nie szukał konfliktów, ale też nie pozwalał się poniżać. Jego obecność w więzieniu zaczęła budzić respekt nawet wśród strażników i więźniów. Jednej nocy, podczas rutynowej kontroli, David podszedł do celi Piotra. Światło było przyciemnione, a więźniowie powoli usypiali. Piotrze, zaczął Dawid, używając jego imienia po raz pierwszy. Wiem, że nie chcesz rozmawiać, ale muszę zrozumieć, kim jesteś i dlaczego tu jesteś. Piotr spojrzał na niego z zimną pewnością. Jego oczy błyszczały pod cieniem brwi. Jestem tu, bo popełniłem błąd, odpowiedział spokojnie. Ale nie jestem tym, kim mnie się tu maluje. David poczuł, że trafił na mur. Mimo to próbował dalej. Twoje tatuaże, twoja postawa, to nie jest przypadek. Kim naprawdę jesteś? Piotr przez chwilę milczał, jakby ważył słowa. Kiedyś byłem kimś innym, zaczął cicho, ale ten świat pochłonął mnie. Zmienił mnie. Teraz staram się tylko przeżyć. David skinął głową, ale wiedział, że to tylko początek. Tymczasem w więzieniu pojawiło się nowe napięcie. Inni więźniowie zaczęli szeptać o tajemniczym przesyłce, która miała dotrzeć do Piotra. Nikt nie wiedział, co jest w środku, ale plotki rozprzestrzeniały się jak ogień. Kilka dni później, podczas przerwy na podwórku, Piotr odebrał paczkę od jednego z więźniów, dostawcy drobnych przedmiotów i wiadomości. W środku znajdowała się stara, zniszczona fotografia przedstawiająca grupę ludzi z czasów Pruszkowa. Piotr spojrzał na nią przez chwilę, a potem schował do kieszeni. Nikt nie wiedział, co ta fotografia oznaczała, ale napięcie w więzieniu wzrosło. W nocy Piotr miał koszmary. Widział twarze dawnych przyjaciół, wrogów, momenty z przeszłości, których chciał zapomnieć. Jego ciało było spocone, serce biło szybko, obudził się i spojrzał na tatuaż na plecach. Symbol, który kiedyś był dla niego znakiem siły, teraz stał się ciężarem. Przez chwilę zastanawiał się, czy jest jeszcze jakaś droga ucieczki. Czy da się zacząć od nowa, bez strachu i tajemnic? Ale więzienie nie daje drugiej szansy. Rankiem na dziedzińcu Piotr zobaczył grupę więźniów, którzy zbliżali się do niego z zamiarem konfrontacji.
W ich oczach nie było już tylko strachu, była wrogość, ale tym razem Piotr nie był sam. David Grant, który obserwował sytuację z dystansu, postanowił interweniować. Stójcie! Krzyknął, podchodząc do grupy. Więźniowie zatrzymali się zaskoczeni odwagą agenta. Dawid spojrzał na Piotra. Jesteś pod moją ochroną. Nie pozwolę, żeby cię skrzywdzono, powiedział stanowczo. To był moment, który zmienił dynamikę więziennego świata. Z czasem między Piotrem a Davidem nawiązała się nieoczekiwana nić porozumienia. David zaczął rozumieć, że Piotr nie jest zwykłym więźniem, a Piotr, choć nigdy nie zdradzi swoich tajemnic, zaczął ufać temu, który na pierwszy rzut oka był jego strażnikiem. Ale cienie przeszłości nadal wisiały nad nimi, gotowe w każdej chwili zburzyć ich kruchy sojusz. Po kilku tygodniach od momentu, gdy agent David Grant zaczął nawiązywać nieoczekiwany kontakt z Piotrem, więzienne korytarze zaczęły tętnić nowymi plotkami. Napięcie między grupami rosło, a atmosfera stawała się coraz bardziej nieprzewidywalna. Więźniowie dzielili się szeptami o możliwych zdradach i ukrytych planach. Piotr, choć nadal milczący i zdystansowany, zaczął zauważać zmiany wokół siebie. Niektórzy, którzy jeszcze niedawno go unikali, teraz próbowali się z nim zaprzyjaźnić, ale on wiedział, że to nieszczere gesty. W więzieniu, zwłaszcza w takim jak Leavenworth, lojalność była towarem deficytowym. Pewnego wieczoru podczas przerwy na podwórku Piotr zauważył, że jeden z więźniów, który do niedawna był jego przeciwnikiem, zaczął z nim rozmawiać. Bezpośrednio. Mężczyzna ten nazywał się Carlos, latynoski gangster, który miał opinię człowieka, który potrafi przetrwać w każdych warunkach. Słyszałem, że masz kontakty poza murami, zaczął Carlos, spoglądając na Piotra uważnie. Może możesz mi pomóc zorganizować coś, co ułatwi nam życie tutaj? Piotr nie odpowiedział od razu. Wiedział, że każdy ruch jest obserwowany, a każda decyzja może mieć konsekwencje. W więzieniu nic nie jest takie, jak się wydaje, powiedział w końcu. Każdy z nas ma swoje tajemnice, ale ja nie jestem tutaj po to, by robić interesy. Carlos uśmiechnął się z lekceważeniem. To dobrze, że tak mówisz, bo wiem, że ktoś inny już myśli inaczej, powiedział, po czym spojrzał w stronę innego końca podwórka. Piotr odwrócił głowę i zobaczył grupę więźniów, którzy zbliżali się z zamiarem konfrontacji. W ich oczach było coś niepokojącego. Plan, który mógł oznaczać tylko jedno – zdradę.
W międzyczasie David Grant intensyfikował swoje śledztwo. Wiedział, że coś się dzieje pod powierzchnią więziennych murów. Jego notatki stawały się coraz bardziej szczegółowe, a jego podejrzenia skupiały się na jednym. Piotr nie był zwykłym więźniem. Miał powiązania, które mogły mieć wpływ na bezpieczeństwo całego kraju. Jednej nocy David odwiedził Piotra w celi. Słyszałem, że ktoś próbuje cię wykorzystać, powiedział cicho. Musisz być ostrożny. Piotr skinął głową. Wiem, ale nie wszystko da się przewidzieć. David westchnął. Jeśli chcesz, mogę ci pomóc. Nie musisz być sam. Piotr spojrzał na niego przez chwilę. Pomoc z twojej strony jest jak nóż w plecy, odpowiedział z goryczą. Ale może czas, by zaufać komuś, kto nie jest z mojego świata. Kolejne dni przyniosły serię dramatycznych wydarzeń. Zdrada wyszła na jaw. Jeden z więźniów, który udawał przyjaciela Piotra, próbował przekazać ważne informacje wrogim grupom. Plan był prosty: przejąć kontrolę nad częścią więzienia, zastraszyć innych i zyskać przewagę. Ale Piotr był o krok przed nimi. Dzięki informacjom od Davida zdołał przewidzieć ruchy przeciwników. Wspólnie z kilkoma zaufanymi więźniami zorganizował kontratak, który zaskoczył wszystkich. Konflikt zakończył się szybkim rozbiciem spisku. W więzieniu znów zapanował względny spokój, ale wszyscy wiedzieli, że to tylko cisza przed burzą. Wieczorem, kiedy już zapadła cisza, Piotr siedział na pryczy, myśląc o przyszłości. Wiedział, że to, co przeszło, to dopiero początek, że cienie przeszłości nie pozwolą mu zapomnieć, ale też wiedział, że ma kogoś, komu może zaufać. David Grant nie był tylko strażnikiem. Stał się sojusznikiem, a może czymś więcej. W świecie, gdzie każdy ruch oznaczał ryzyko, to była jedyna rzecz, która dawała Piotrowi siłę, by przetrwać. Napięcie w Leavenworth sięgnęło zenitu. Po miesiącach niepewności, zdrad i sojuszy nadszedł czas ostatecznej próby dla Piotra. Wiedział, że jego przeszłość nie pozwoli mu na spokojne życie ani teraz, ani po wyjściu z więzienia. Każdy krok był obserwowany, a wrogowie czaili się za rogiem, gotowi uderzyć w najmniej oczekiwanym momencie. Tego ranka podczas apelu dyrektor więzienia ogłosił zaostrzenie środków bezpieczeństwa. Powodem była seria anonimowych gróźb.
które dotarły do administracji. Atmosfera była gęsta, a więźniowie wyczuwali, że coś wielkiego się szykuje. Piotr, mimo wewnętrznego niepokoju, zachował zimną krew. Wiedział, że musi działać szybko, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. W ciągu następnych dni, dzięki pomocy Davida, udało mu się zdobyć informację o planowanym ataku na jego osobę. Spisek, który miał na celu wyeliminowanie go i przejęcie wpływów, jakie niektórzy więźniowie podejrzewali, że posiada. Wiedząc, że sam nie da rady, Piotr postanowił zawrzeć ostatni sojusz z grupą więźniów, których wcześniej uważał za wrogów. Wspólnie opracowali plan, który miał nie tylko ochronić Piotra, ale i przywrócić względny porządek w więzieniu. W dniu zaplanowanego ataku na podwórku panowała pozorna cisza. Więźniowie stali w grupach, a strażnicy patrolowali uważnie. Gdy grupa napastników ruszyła w kierunku Piotra, natychmiast została powstrzymana przez jego sojuszników. Rozgorzała gwałtowna bójka, która zaskoczyła wszystkich swoją brutalnością i determinacją. Walka trwała długo, a echo krzyków niosło się po murach więzienia. Piotr, choć nie chciał się angażować bezpośrednio, musiał walczyć o przetrwanie. Każdy cios, każde uniki były wyrazem jego woli życia. W pewnym momencie, gdy sytuacja wydawała się beznadziejna, na miejscu pojawił się David z grupą strażników, którzy szybko opanowali chaos. Po tym wydarzeniu dyrekcja więzienia zadecydowała o przeniesieniu Piotra do specjalnego programu ochrony świadków, co było nieoczekiwanym, ale koniecznym ruchem. Choć był nadal za kratami, zyskał względne bezpieczeństwo, a jego historia zaczęła być przedmiotem zainteresowania służb. David kontynuował współpracę, starając się pomóc Piotrowi na każdym kroku. Wieczorem w celi Piotr siedział sam i patrzył na tatuaż na swoich plecach, symbol, który stał się jego przekleństwem i jednocześnie znakiem przetrwania. Zamknął oczy i pomyślał o przyszłości. Wiedział, że droga przed nim jest długa i trudna, ale pierwszy krok ku wolności już postawił. To nie koniec, szepnął do siebie, to dopiero początek. Ta historia o bólu, zdradzie i niespodziewanej przyjaźni przypomina, że nawet w najciemniejszych miejscach można odnaleźć światło. Piotr i Dawid pokazali, że zaufanie i odwaga mogą przełamać najtwardsze mury.